Witam Państwa, Izabela Litwin. Dziś będę mówić o tym, co najbardziej mnie bulwersuje w ostatnim okresie. Otóż najbardziej bolą mnie wszystkie te czynności, które dokonywane są zgodnie z prawem, a które dotyczą zajęć komorniczych i działalności firm windykacyjnych. Po prostu to, co robią banki, sprzedając kredyty firmom windykacyjnym, i to, co robią później firmy windykacyjne, jest po prostu rzeczą karygodną, trudną do wyobrażenia. Proszę Państwa, każdy z Was ma na pewno w rodzinie kogoś, kto jest nękany przez firmę windykacyjną. Te czynności, te działania tych firm są po prostu skandaliczne. I muszę powiedzieć, że te banki, które zdecydowały się sprzedawać kredyty firmom windykacyjnym oraz inne długi sprzedawać firmom windykacyjnym, te banki powodują, że nie tylko tyle ludzi wpada w tej chwili w tarapaty finansowe, ale po prostu nie mogą nawet żyć spokojnie. Bo jeżeli ja dostaję 10 telefonów dziennie, kiedy wreszcie spłacę jakąś tam niewielką kwotę, która w sposób niesłychanie szybki rośnie i narasta, ten dług narasta i narasta. Ja wiem, że ja tego po prostu nigdy nie spłacę. Stale żyję w stresie. Po prostu tak żyć nie możemy. Z komornikami i z systemem windykacji trzeba wreszcie zrobić porządek. Ja sądzę, że znajdziemy się w takiej sytuacji w pewnym momencie, że naprawdę nie wytrzymamy i zrobimy taką akcję, że firmy windykacyjne, które w tej chwili z całej Europy się zjechały do Polski, bo uznały, że tu jest Eldorado, tu mogą w tej chwili zarabiać niesłychane pieniądze, ponieważ my jesteśmy wszyscy zadłużeni, ale wciąż jeszcze można z nas ściągnąć ostatnią koszulę. Proszę Państwa, musimy zastanowić się, jak przeprowadzić akcję, i tu proszę o głosy w dyskusji, jak przeprowadzić akcję przeciwko komornikom i przeciwko windykatorom. Dziękuję bardzo.